Przez dużą część Polski przechodzą teraz silne burze, gdzieniegdzie nawet z gradem, ale katastrofalnej suszy to nie kończy. Żeby uratować plony, potrzeba by wielu dni z solidnym deszczem. Czy zamieniamy się w pustynię? O tym Michał Kwiatkowski.
Od połowy maja na pole Mieczysława Miszczaka z Węglewic w Łódzkiem spadł centymetr deszczu. Botwina zieleni się tylko dzięki intensywnemu nawadnianiu.
Ale to są ogromne koszty. Spodziewam się rachunku teraz za nawadnianie pięćdziesiąt tysięcy za dwa miesiące.
O zysku z warzyw rolnik może zapomnieć.
Na naszej wiosce wszyscy podlewamy, w nocy nam korki wyskakują, bo za duże pobory. No i nie podlewamy. No czyli tam uprawy też yy, yy, kaput. My weźmiemy pieniądze, kto wytrwa, weźmie pieniądze, a wy będziecie mieli szczawie i mirabelki.
Poprawianie natury bywa ryzykowne. Dotyczy to nawet zwykłego podlewania.
Jeżeli na użytkach zielonych będziemy podlewać zraszająco, to tylko około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent wody trafia do systemu korzeniowego, z którego korzystają rośliny. Reszta wody to jest to, które odparowuje.
Antycyklon Cerber, który dotarł dziś do Polski, przyniósł burze, które choć intensywne, nie poprawiają bilansu wodnego. Dotkliwa susza panuje w niemal całym województwie łódzkim, a im dalej na zachód, tym gorzej. Problem dotyczy już prawie połowy gmin w Polsce, ściśle czterdziestu siedmiu procent. W dalszych trzynastu susza będzie wkrótce ogłoszona.
Twardo, bardzo sucho jest.
Kolejna może być Małopolska, dziś jeszcze zaznaczona na mapie na zielono.
Jesteśmy na polu buraków, plantacji buraka cukrowego. Tu najbardziej widać gołym okiem, jak jest spękana ziemia. Proszę bardzo, może pan przybliżyć kamerę. Są po prostu szczeliny w ziemi, gdzie spokojnie wchodzi mój palec.
Nawet na wolnej od suszy Lubelszczyźnie upał robi swoje, narzekają plantatorzy malin, porzeczek i jagód.
Z jednej strony wysokie temperatury korzystnie wpływają na walory smakowe, ale owoce są drobniejsze, mniejsze, czyli mamy plony mniejsze.
To samo dotyczy zbóż, zwłaszcza jarych. Kłosy są drobne, trwają żniwa. Teoretycznie pogoda im sprzyja. Praktycznie jest tak sucho, że byle iskra wznieca pożar. Ostatniej doby płonęło w Polsce kilkanaście pól zbóż.
Takie temperatury jak będą, to wystarczy, że płoza ryśnie o kamień i już się pali.
Rozległy i trudny do opanowania z powodu wiatru był pożar w Stradomi na Dolnym Śląsku.
To nawet może być samoczynny zapłon.
Strażacy wezwali na pomoc samolot gaśniczy. Spłonęło osiem hektarów.
jedenaście zastępów Straży Pożarnej, trzy ciągniki rolnicze były tam na miejscu, samolot gaśniczy i policja.
Traktory zaorały krąg, wewnątrz którego zamknięto i stłumiono ogień. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.
Dopadło go F B I, bo ukrywał się w Ameryce.